Dziś w nocy trzydziestego pierwszego sierpnia spłonął kościół pod wezwaniem Świętej Doroty w Mileszkach. Jest to jeden z najstarszych, najpiękniejszych i najcenniejszych kościołów, zabytków w archidiecezji łódzkiej, w województwie łódzkim i, i w Polsce. Jest to ogromna strata i dla archidiecezji, i dla miasta, i dla dziedzictwa całego naszego narodu w Polsce. Po godzinie czwartej ksiądz proboszcz otrzymał informację z monitoringu na swój telefon komórkowy, podobnie wszystkie straże, które, do których był podłączony kościół w monitoringu. Zadziałały wszystkie systemy ostrzegawcze. Pomimo szybkiej akcji najpierw księdza proboszcza i tych osób, które tu były w najbliższym sąsiedztwie, Straży Pożarnej Ochotniczej i Państwowej Straży Pożarnej, nie udało się uchronić kościoła. Zgliszcza są przerażające. Jest to dla nas ogromny ból. Jesteśmy w kontakcie ze wszystkimi służbami, które powinny brać udział w akcji dogaszania pożaru. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie parafii, w najbliższym czasie będzie pobudowany tymczasowy kościół w ogrodzie parafialnym. Natomiast do tego czasu liturgię mszy świętych sprawowane będą w remizie strażackiej sąsiadującej z kościołem. Chcę potwierdzić jeszcze raz, że kościół posiadał wszystkie systemy zabezpieczające, przeciwpożarowe i monitoring, i wszystkie te systemy zadziałały w odpowiedni sposób.
Biorąc pod uwagę Łódź, był to jeden z najcenniejszych zabytków Łodzi, zdecydowanie. Jeżeli chodzi o Mileszki, praktycznie jedyny i wybitny. No, no, trudno tutaj znaleźć odpowiednie słowa. Także no, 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 żal ogromny i to, to, to jest strata niepowetowana. No, to jest rzecz bez precedensu.
Trudno o słowa. To jest coś tak jak śmierć w rodzinie, no, no, no zarówno właśnie społeczności katolickiej, jak i w tej społeczności konserwatorów, którzy no, biorą pod uwagę materię konserwatorską, czy po prostu zabytki. Także no, jeden z najcenniejszych zabytków Łodzi zdecydowanie, a jeden z cenniejszych zabytków województwa.
W momencie, w pierwszym momencie ratowania kościoła ksiądz proboszcz zadbał o i wyniósł Najświętszy Sakrament z kościoła i wtedy, kiedy przybyła straż pożarna ochotnicza, również zaczęto wynosić najcenniejsze rzeczy. Niewiele się udało uchronić, ponieważ no już pożar nie pozwalał i ogień, który był w środku, nie pozwalał, żeby wynieść te większe rzeczy. Także no jest to ogromna strata, także w tych przedmiotach kultu religijnego, które, które były wewnątrz kościoła. Ksiądz proboszcz wyniósł Najświętszy Sakrament. To jest taki, powiedzmy, pierwszy instynkt wewnętrzny każdego duchownego, jeżeli dzieje się coś złego ze świątynią.
Zadysponowani zostaliśmy z monitoringu, który jest zainstalowany w tym kościele. Od razu zostały zadysponowane najbliższe jednostki P S P i O S P do miejsca zdarzenia. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia wprowadzono cztery prądy wody do środka, ale niestety pożar tak był szybko się rozwijał, że po kilku minutach musieliśmy się wycofać, ponieważ już część ratowników miało z przodu i z tyłu miało ogień. Następnie prowadziliśmy działania w natarciu na zewnątrz, ale niestety z, z uwagi na brak zasilania w linii hydrantowej pewne problemy właśnie musi, prowadziliśmy działania w obronie dzwonnicy, którą udało nam się uratować, która już się zaczynała palić, ale udało, udało nam się uratować. Nie znamy przyczyn pożaru. Tutejszy proboszcz właśnie przed chwileczką nam pokazywał e, miejsce, w którym jak gdyby pierwszy zauważył e, pożar w szczycie kościoła, przy, po lewej stronie, patrząc na ołtarz. E, rozpoczął się ogień, najprawdopodobniej w tym miejscu. Próbował gasić, ale niestety też nie, nie udało mu się.
Czyli ja tutaj dostałam telefon od mojej cioci. Dostałam rano telefon po szóstej. Właśnie, że się pali mój kościół, to jest parafia, tam mieszkam daleko, ulicy Mileszki, tam ulica Malownicza, więc no żal, smutek, bo ten kościół mój brat w ogóle remontował. Miał stolarnię, mój brat sam nie żyje, więc cała moja przeszłość, życie, tak? Rodzeństwo, no, no, no wie pan, no nie jeden słowa w ogóle tego nie, nie, nie opiszę, jak to z nami się się stało nagle. Człowiek się budzi rano, a tutaj nie ma naszego, tak? Na, naszego kościoła już, tak?
To nasza parafia tyle lat.
Ten kościół był pięknie odnowiony, prawda, w środku.
To wspaniały. Ile tu ślubów było, tu specjalnie przyjeżdżali młodzi, żeby ślub brać. To był piękny kościół z drzewa modrzewiowego, ale już nie ma.
No chrzest, komunia, wszystko. Teraz już nic nie zostało.
Pozostały zgliszcza same, nic więcej. Przykry widok jest naprawdę. Aż słów brakuje.